Nie możesz zadać pytania za 2 lata o produkcie, którego nie ma od 2 lat. Rozumiecie Państwo? W każdym wypadku możesz zadać pytanie, tylko jaka wartość jest tego rodzaju odpowiedzi. Ja już nie mówię o tym, że jeśli świadczycie usługi zwolnione, to jeszcze ta rola jest jeszcze trudniejsza, bo tam nie ma żadnego odwołania się do PKWiU, tam trzeba wszystko samemu opisać. Rozumiecie Państwo? Żeby opisać, na czym polega usługa w zakresie kształcenia i wychowania, kiedy przez tyle lat stosowaliśmy klasyfikację statystyczną i lepiej czy gorzej, ale było wiadomo, co to jest usługa w zakresie kształcenia. Teraz w ogóle w zakresie usług zwolnionych nie ma żadnej identyfikacji statystycznej, czyli podatnik sam musi te usługi, na usługi się nie zabezpieczy, nie ma dowodu, to jest powietrze, przyszło i wyszło, prawda, nie ma czegoś. Może zostać tylko opis. Morał, który chciałbym, żeby z tej części wynikał, jest mniej więcej taki. Proszę Państwa, jeżeli chcemy osiągnąć pewien, ja nie chcę powiedzieć stan pewności, bo to byłoby przecież nieprawda. Podwyższenie stanu bezpieczeństwa, tylko tyle. Rozumiecie Państwo? Podwyższenie stanu bezpieczeństwa, zwłaszcza bezpieczeństwa o charakterze prawno-karnym, tym karno-skarbowym, bo jak wiecie, to dla podatnika jest tak zwany akt staranności, czyli nie zaniedbałeś swoich obowiązków wobec rzeczy skomplikowanej, no bo identyfikacja jest rzeczą skomplikowaną, dałeś dowód temu, że przy dołożeniu staranności należytej sprawdziłeś, według swojej najlepszej wiedzy stosowałeś tą stawkę zwolnioną, prawda? Czyli ja nie robiłem tego przez przypadek, prawda? Tylko kierowałem się starannością, a jak wiecie, tu chodzi o ten aspekt, żeby nam nikt nie postawił zarzutu, że jesteśmy tym tak zwanym rażącym niedbaluchem. Rozumiecie Państwo, rażący niedbaluch to jest wina umyślna, to jest bardzo groźna konstrukcja, czyli doprowadziłeś do tego, że jest stawka 8%, a nie sprawdziłeś, nie, bo jakbyś sprawdził i to było trudne do sprawdzenia, ale dałeś dowód, że chciałeś to sprawdzić i sprawdziłeś według swojej najlepszej wiedzy, to możesz się mylić, ale nie jesteś z winy umyślnej, rozumiecie Państwo? A tu jest różnica, że kupiłem program fakturowy i tam chodzi, rozumiecie? Chodzi, chodzi. A to już jest niestety konstrukcja niedbalstwa. Rozumiecie Państwo, że nie zainteresowałeś się wtedy, kiedy się miałeś tym, no a właśnie teraz się trzeba tym zainteresować. I ten dokument czemu ma służyć? Oby się nigdy nie był do wykorzystania, ale jeżeli przyszedłby ten moment z tym panią kontrolą czy panem kontrolem, to wy mu to pokażecie. Rozumiecie? Jemu tak, oczywiście. I pokażecie, że wasze ustalenie stanu rzeczy było z dołożeniem staranności i przeprowadziłem dowód. To nie był przypadek, że ja stosuję stawkę 8%.
Ty się pewnie, powiemy naszemu kontrolerowi, ty się ze mną nie zgadzasz, to jest twoje prawo. Natomiast ja przedstawiam dokument, który uzasadnia moje postępowanie i nie możesz postawić mi przynajmniej jednego zarzutu, że przez zaniedbanie doprowadziłem do stanu nawet takiego, który ty uważasz za naganny, bo czujecie różnicę. Różnica między naruszeniem prawa a zawinionym naruszeniem prawa. Wiecie, że to jest różnica między światem ludzi podejrzanych i niepodejrzanych. No drobna rzecz cieszy, prawda? I o to mi tylko chodzi. Rozumiecie Państwo, żebyśmy ten efekt, no dzielę się doświadczeniem. Niestety, no doświadczenia człowieka, który się zajmuje podatkami w tej nie są wesołe, rozumiecie Państwo, ale można z nich wyciągnąć wniosek pozytywny tego rodzaju, że na przykład gdy taki dokument jest, to najczęściej nawet się nie wszczyna sprawy karnej skarbowej. Rozumiecie Państwo? Przede wszystkim dlatego, że takich dokumentów jest bardzo mało w Polsce. Rozumiecie, że jak ktoś taki dokument wyjmie, to w ogóle, o Jezu, rozumiecie, to jest, o, to w ogóle jaka firma, rozumiecie Państwo, że to jest postrzeganie. Pewnie jakbyśmy mieli wszyscy taki dokument, to już zaczęliby patrzeć, co jest w tym dokumencie. Natomiast tam jest dowód przedstawiony, no jednak sprawdzali bardzo dokładnie, jest przeprowadzone rozumowanie. Nie zgadzam się, ale ty nie zrobiłeś tego przez zaniedbanie. Rozumiecie różnicę? Wszystkim najważniejsza. Dlatego chciałbym, żebyśmy, jeśli wolno mi taką małą konkluzję tu przedstawić, to ona polega na tym. Każdy podatnik, naprawdę każdy, i to mówię z całą odpowiedzialnością, niestety jako efekt smutnych doświadczeń, każdy podatnik, który stosuje stawki obniżone, musi dokonać stawki obniżone i zwolnienia, rozumiecie Państwo? Musi dokonać nowej identyfikacji. Musi, no bo jest nowy stan rzeczy. Przeszłość jest zamknięta w każdym tego słowa znaczeniu, która zamknięta również w ten sposób, że spory na tle przeszłości będą. Natomiast nic z nich nie wynika co do teraźniejszości. Rozumiecie? Jest czysta cezura. Zamknął się pewien czas i otworzył, prawda? Wszystko jest zidentyfikowane od nowa. A że są to problemy naprawdę ważne, to może tak powiem, że nie, żebym nie przekroczył swojego czasu, ale chciałbym to skonkludować może czymś, bo to wszystko takie trochę przysmucałem, natomiast coś może zabawnego powiem Państwu na koniec. Proszę sobie wyobrazić, w Unii Europejskiej, zresztą w tej starej, a od 1 stycznia również w nowej, czyli w Polsce, jest nowa definicja usług medycznych dla potrzeb VAT-u. Bo myśmy mieli do końca roku usługę przedmiotową. Wszystko, co jest usługą medyczną w rozumieniu statystycznym, było zwolnione z VAT-u.
Po raz 17, przepraszam, 17 grudnia
Unia Europejska, ta stara, tego tak nie rozumiała.
Ubiegłego roku w Warszawie odbyła się.
Ona rozumie to dość wąsko, bo ona rozumie, że usługa medyczna to jest usługa w zakresie opieki medycznej, mająca na celu tam ratowanie, poprawę, profilaktykę, czyli wskazanie jest, że usługa medyczna musi mieć, po pierwsze musi być pacjent, rozumiecie Państwo, czyli musi bezpośrednio dotyczyć pacjenta, a to, co robi ten, co robi, żeby był zwolniony, musi mieć charakter, nie może mieć charakteru, znaczy to jest definicja negatywna, czyli jeżeli to służy ochronie zdrowia, profilaktyce, ratowaniu, tak. Natomiast chodziło wiadomo o co, o całą medycynę estetyczną. Rozumiecie Państwo, żeby całą medycynę estetyczną wypchnąć na stawkę podstawową. Zresztą tak jest, rozumiecie? I zresztą tak jest i w Polsce dziś, od 1 stycznia. I oni tam od lat, był taki spór trwający, że medycyna estetyczna i ta wszystkie te usługi, taki wianuszek usług wokół estetycznych, czyli to, co tam się nazywa kosmetologia, prawda, czyli tam te wszystkie takie usługi o charakterze takim na granicy terapeutyczno-wypoczynkowej, relaksacyjnej, żeby to wszystko wywalić do stawki podstawowej, żeby to nie było objęte stawką obniżoną. No i oczywiście tak się zdarzyło też w Polsce, tylko miejmy <laughs> wszyscy świadomość, że to się sprowadza do jednego zdania, rozumiecie? Tu nie ma żadnych definicji, jest tylko takie zdanie, powtórzone z dyrektywy. No i 30 grudnia zeszłego roku w instytucie, tam, w którym kieruję, no, było taki zjazd no, firm medycznych, zwłaszcza z tej branży, no bo wiadomo, tam szpitale to mówią, no my leczymy, no to co tam szczególnego. No ale zjechały się tam różne firmy medyczne, to z reguły jest już biznes, prawdziwy biznes, rozumiecie Państwo, prawdziwy taki, wiecie, gdzie jest faktura ze wszystkim, no zyski normalnie. No i w większości przyjechali 30 grudnia prezesi, rozumiecie, to prezesi najczęściej lekarze, to są ludzie często z tytułami naukowymi. No i oni tam zainteresowani, tam księgowe wzięli ze sobą, no ale słuchają, prawda? No i oczywiście oni o tym słyszeli, oni chcieliby 31 grudnia, 1 stycznia, no za chwilę, co mamy robić? No i tam tłumaczymy tak tą całą tam te orzecznictwo ETS-u na ten temat. No i w pewnym momencie tam już jest część konsultacyjna, wstaje taki lekarz, widać od razu chirurg. Wiecie, na czym polega chirurg? Ja mam duże ręce, ale jego to wiecie, to widać, to była ręka człowieka, który to coś ważnego tymi rękami robi. Rozumiecie Państwo? Staje w tym i mówi, ten chirurg mówi, panie profesorze, jak tak położył tą rękę, wiecie, na tym stole, to ten stół tak zadrżał, więc myśli, no spokojny jestem o pacjentów, rozumiecie Państwo, nie zadrży ręka. I mówi tak, mówi, wie pan, ja kieruję taką tam, tu pada nazwa, No takie jedna z największych w Polsce centrów właśnie chirurgii plastycznej. No, na prawach ZOZ-u, rozumiecie, prywatnego, niepublicznego ZOZ-u. No tak naprawdę tam większość tych operacji takich poważnych to się tam robi tam. No i oczywiście dla niego wiadomo jest to, że jak on robi operację tam powypadkową, no to to jest część procesu medycznego, tam ratowania zdrowia, prawda, usuwania skutków i tak dalej. Natomiast chodzi o to, że o te przypadki, no jak wydzielić to na 23%, rozumiecie Państwo, to co nie jest. No więc ja powiedziałem, no to dam panu taką opowiastkę ze sfery, właśnie to jest dla państwa i dla niego, dla gościa i dla, może państwa trochę rozśmieszę. Chodziło o przypadek blizny. To trwała ustalanie, jaki jest VAT, chyba 6 czy 7 lat w historii Unii Europejskiej. Że usunięcie blizny. Tam się, wiecie, szanuje robotę, powoli się wszystko wyjaśnia, rozumiecie? Tam nikt tam się nie śpieszy. Więc ustalono tak, że jeżeli blizna jest efektem urazu, na który podatnik nie miał wpływu, wypadek, już samo okaleczenie już nie wiadomo dokładnie, prawda? To usunięcie tej blizny, czy na przykład efekt pooperacyjny, to usunięcie tej blizny jest zwolnione od VAT-u, ponieważ należy do procesu ratowania zdrowia i usuwania skutków stanów chorobowych. Pod warunkiem, że się tę bliznę usuwa szybko. Rozumiecie Państwo? Jak się tak podatnik pożył, nie przeszkadzała mu i w pewnym momencie doszedł do wniosku, że już mu przeszkadza, to to już nie ma powodu medycznego, bo on się do tej blizny był łaskaw przyzwyczaić, w związku z tym to już jest 23%. Natomiast pytanie jest takie, czy ta blizna, która jest bezpośrednio po tym, znaczy nie było tego okresu oczekiwania, czy ta blizna, jej usunięcie zawsze, nawet bezpośrednio po tym zabiegu operacyjnym innym, zawsze ma charakter usługi zwolnionej od VAT-u. Nie, nie zawsze. To jest ta głębia, rozumiecie, ta filozofia, mądrość tutaj emanująca z tego, że bezspornie w każdym przypadku blizna w miejscu widocznym, rozumiecie, jest tym stanem, który należy usunąć, jest częścią procesu medycznego na zwolnienie. A gdy jest niewidoczna, no to już nie. Teraz pytanie, a czy nie ma różnicy, bo to jest tak powoli, tam narasta ta mądrość, czy u każdego osobnika płciowego jest tak samo? Okazuje się, że nie. Że u mężczyzn tylko widoczne w rozumieniu potocznym blizny, czyli miejsca potocznie pojmowane jako widoczne, są widoczne. A u pań wszystkie miejsca są widoczne. Są widoczne. Bardzo proszę.
No i ja odpowiedziałem temu panu profesorowi tamten to, a on tak na mnie się spojrzał, mówi, widzi pan, on mówi, pierwszy raz coś z tych podatków zrozumiałem, prawda, to on mówi, że coś zrozumiałem, ale mówi tak, mówi, proszę pana, u mnie to jak ja przychodzę i robię te wszystkie, no w końcu oni tam robią te operacje inwazyjne, rozumiecie, tam no coś się tam wszywa, prawda? On mówi, proszę pana, ja na początku to ja badam, przecież zawsze to jest inwazja, zawsze każdy tego rodzaju, nawet zawsze to jest operacja inwazyjna, zawsze mamy do czynienia, a już jak jest wszczep, no to wiadomo, to zawsze będzie odrzucone. To znaczy, to jest tylko kwestia kiedy. To, czy ty przeżyjesz, nie dożyjesz odrzucenia. Rozumiecie, to jest taki dylemat, prawda? Na wszelki wypadek lepiej nie dożyć, rozumiecie państwo? Bo jak nie dożyłeś, to ci nie odrzuciło, ale jak będziesz długo żyć, to na 100% i tak ci to kiedyś usuniemy. Rozumiecie państwo? Czyli najczęściej ta operacja usunięcia już będzie końcem całej procesu medycznego, prawda? I to smutno brzmi, ale to jest prawda. I on mówi, przynajmniej ja muszę temu człowiekowi powiedzieć, człowieku, ty sobie zdrowie obiektywnie no naruszasz, no na trwale. A on mówi, ale po drugiej stronie, mówi, ja mam taki stan psychiatryczny, że ten wałeczek tam niżej to jest tak strasznie ważny, tak strasznie przeszkadza, no że ja tak naprawdę to wiem, że ten stan psychiczny nigdy nie zostanie zażegnany w jakimś sensie, jeżeli ja tego wałeczka tam, wiecie, tam nie wytnę, prawda? Ja tak go słucham, więc widzi pan, panie profesorze, ja się też czegoś nauczyłem. Przecież pan jest psychiatrą. Tak jest. Niech pan zatrudni psychiatrę. Jeżeli psychiatra panu powie, konsultant, to jest bardzo <laughs> merytoryczna odpowiedź, rozumiecie państwo, że to jest część procesu medycznego w schorzeniach, czyli w rozpoznaniach o charakterze jakim? Psychicznym, to oczywiście pan ratuje zdrowie tego człowieka, rozumiecie państwo? Tak jak najbardziej, oczywiście. Proszę państwa, i on tak się powiedział, tak? I on mówi, że, i to jest właśnie ta konkluzja, do której zmierzam, bo chcę jego zacytować. On powiedział tak, on mówi, że mnie się zawsze wydawało, że psychiatra jest potrzebny po to, żeby zrozumieć podatki. Okazuje się, że psychiatra jest potrzebny również po to, żeby zrozumieć medycynę. Amen. Tyle ode mnie. Dziękuję wam serdecznie.
Dziękuję bardzo, panie profesorze.